Witam was w drugim odcinku Kariery Pawkona. Dzisiaj zaczynamy. Ja się z Fiorentiną. Posłuchajcie, nie wiem, co się stało. Nie jestem na liście transferowej. RT w archiwum, widzicie, nie mam czego. A tutaj dostaję informację, że zgłosił się po ciebie klub PSG. Ja ogólnie w rzeczywistości nie lubię PSG, ale jeśli zgłasza się po mnie PSG, to ja odmawiać im nie będę. Tak więc jednak nie zagramy w Serie A. Sezon rozpoczniemy w Ligę. W barwach Parisu Saint-Germain. Ten odcinek może wyglądać trochę inaczej, ale mi to odpowiada. Ja w tym gramy w Paris. A no i jak sami mogliście zauważyć, w prawym dolnym rogu mamy wbite się overalla, podniosło się trochę tempo. Mamy takie A 4. Tak czy inaczej, lada moment. Pierwszy mecz tego sezonu Ligę, a na pewno drugi mecz tego. Pierwszy w Ajaccio. Ajaccio, które grało. Ale nie możemy. Tak więc po prostu wchodzimy za Ekitike 0-0 w 60 minucie. Salernitana, jak pamiętacie, 3 mecze, 3 gole, 0 asyst. Ten licznik się nie resetuje, po prostu na koniec sezonu będzie takie generalne podsumowanie, dla kogo grałem, ile meczów zagrałem i ile bramek dla tego zespołu. Dalej mamy w roku 3 asyst, to generalne podsumowanie roku. A Ajaccio to oni będą mieli bramkę. Paweł wygrywa główkę. Chodzi skrzydłem.
Bardzo głupi. Będzie królować chciał, nie przychodzi. Pracuje. Już musi przejść do... Szybko podał. Ja byłem go w stanie. Tutaj podanie i zamiast bramkę Paris Saint-Germain. Dał tą piłkę. Daleko za pole karne i przez kontra. Tego będzie gol. Bramki, ale... Bo doszedłem do tego. Paweł rozpoczyna rajd. Paweł potężny strzał, ale broni to jakiś Roy. Interwencja. Dojść do piłki. Zagra piłkę. Granie z powrotem. Ma problemy Paris Saint-Germain. Ligi. Tak, że teraz Paweł prosi. Dobrze, Paweł się zachował. Zagrywa piłkę. Już pomóc Mbappe. Mbappe zagrywa do Pawła. Paweł, piękna akcja, ale piłka znowu nie kończy. Leroy odbita się od Pawła, spada pod... Widzę Paweł Kylian Mbappe. Ajaccio teraz Paweł, ale znowu bronił. Znowu Leroy. Tyle strzałów, ale razem już bardziej do akcji Paweł fauluje niestety.
Odbiera. Traci. Znowu odbiera. Tym razem jej nie stracił. Ale jeszcze ma miejsce, zagubił Mbappé, zagubił Mbappé. Nie było dużo miejsca jak teraz. Paweł. Czeka na wrzutkę. Idealne do grania. Asysta! Asysta Pawła Pawkona. Pierwsza w tej karierze. Myślałem, że Renato Sanches przestrzelił, ale jednak umieszcza piłkę w siatce i w 5. minucie portugalski pomocnik daje Paris Saint-Germain prowadzenie w meczu, w trudnym meczu. Teraz przyspieszył i 2-0 bramka! Ależ debiut Pawła Pawkona w barwach drużyny Paryża. Gol i asysta i to wszystko zaledwie 3 świetne spotkania dla Paris Saint-Germain. Pierwszy gol w pierwszym spotkaniu w ligę, czwarty gol w sezonie, w czterech meczach. No, Paweł Pawkon póki co set. Tak, jak linia przez od Navasa bardzo niedokładne. Tak, że akcja teraz już nie. Że może stracić jeszcze więcej liczbę bramek. Paweł 3-0! Co za wejście w ten sezon! Paweł, co za końcówka Paris Saint-Germain. Ależ Paweł dał wiele tą swoją zmianą. Dwa gole i asysta. I Paris Saint-Germain pokonuje Ajaccio w drugiej kolejce Ligę 3-0. Jakby ktoś spojrzał na wynik, to pomyślałby, że to był bardzo łatwy mecz, ale to było niesamowicie spotkanie. I chyba tylko wejście Polaka na boisko i debiut fenomenalny Pawła Pawkona w barwach ekipy z Paryża spowodowały, że tutaj udało się wygrać. Teraz będziemy nie wiem, ale strzelaj na poskoczył. No i teraz zbliża się spotkanie właśnie z Clermont, drugie spotkanie w tym odcinku. Clermont czy z Reims? Zobaczę. To gra lepiej póki co. No przez Reme. Przepraszam za tą wymowę, nie umiem francuskich nazw. Ale z tego, co widziałem dzisiaj w składzie. Taki mecz, który graliśmy i wychodził Kończył się bardzo słabo. Kończył się porażką 2-1 z Benevento. Jeszcze grał w Salernitanie. To jest niesamowite. Tam wszyscy strzelają overale 80+ plus i Paweł Pawkon, który ma 73. Debiut miał fenomenalny. 2 gole i asysta. 5 goli, 1 asysta w 4 spotkaniach. Naprawdę wybitna drużyna. O, teraz trochę miejsca. Oho, tam. Ale zobaczcie, idealna akcja i musi być 1-0 Mbappe. Oni to bramkarz. Trafia Mbappe w tak prostej. Skończył się szybciej tutaj przerzut. Dojdzie Paweł. Doszedł Paweł, ale trafia w poprzeczkę. Wszystko w tej akcji było. Tylko poprzeczkę. Pawkon. Mbappe dzisiaj bardzo prostą sytuację. Mogłoby 2-0, a dalej 0. Teraz szybciej. Za późno. Za późno. Paweł już bardzo długo prosił o podanie. Kiedy jeszcze. Oj, teraz, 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 teraz. Nie poszedł Mbappe za akcją. Paweł Pawkon radzi, sami sobie poradził! Ależ dobry strzał, błąd obrony, błąd bramkarza i Paweł Pawkon wyprowadza Paris Saint-Germain na prowadzenie. Trzeci gol w drugim spotkaniu Ligę, ale świetnie rozpoczyna sezon.
Do lepszego początku tej kariery nie mogę. Uuu, ładne zgranie teraz. Ależ akcja i asysta. Do bramki dokłada asystę. Cóż za wejście Pawła Pawkona. Zarabia na 2-0, ależ cóż za wejście Pawła Pawkona w sezon. 3 gole i 2 asysty w spotkaniach. Się fenomenalnie wprowadził do Francji. No i tego startu kariery ważyć. Transfer do Europie. Stanie się jego podstawowym zawodnikiem. Jedną z już teraz jeden z najlepszych piłkarzy ligi. Wiadomo, to początek sezonu, ale tak fenomenalnego wyjścia w ligę. Spodziewać. Teraz piłka. O, ale teraz świetnie rozegrał Clermont. Czy będzie bramka dla Clermont? Nie. Pawko, ale spokojnie. Świetnie rozegrana akcja trójkowa. Paweł Mbappé Hakimi. Wolno Paweł biega, nie ma tego tempa, żeby nadgonić za akcją Hakimiego, dograć marokański obrońca i kończyć bramką. Ale teraz Clermont bardzo dobrze buduje sobie kolejną akcję. Będzie gol, nie broni Keylor Navas. Na pozycję, ale teraz przyjmuje podanie. Chciałem objechać obrońcę. No. Bardziej Kapitan, po pierwsza połowa tak kapitalna w wykonaniu Pawła Pawkona, jak ten 30 minut, jak te 30 minut meczu z Ajaccio. Gol i asysta. Bardzo dobre Pawła w meczu. Bardzo dobre wejście do ligi francuskiej. Tylko lepiej. Miejsca na piłkę.
Bardzo to. Teraz może. Oj, zabrakło niewiele. Panie, już jeszcze na was. Tutaj piękna interwencja.
Aj, prosiłem podanie górą. Strasburg wygrywa 3-0 akcję do 80. Błędy, ale i tak PSG wygrywa 2-0, a z golem i asystą kończył spotkanie Paweł Pawkon. Dwa mecze w ligę, 3 gole, dwie asysty. Fenomenalne wejście ten sezon. No i został nam ostatni mecz. A to było Auxerre, a nie Ajaccio. Bo jedno zadanie udało się zaliczyć. Został nam mecz z Rams. Wiem, że to, że kolejne 3 punkty. Skoczył nam overall. Bardzo dobrze. 24 overall to już prawie złota karta. A srebrna świetna. Miejmy nadzieję, że PSG tego meczu nie przegra. To jest zdecydowanie najgorszy oceniam zawodnik PSG w ostatnim składzie. Zobaczmy, jak ten mecz się kończy. 4-0 i Pawkon z bramką. Pawkon z dwoma bramkami. Co wyprawia? Reprezentant Polski w ligę to jest niemożliwe. Niezwykłe. Niezwykle fenomenalna forma Pawła. Paris Saint-Germain. Jeszcze w tym meczu to wiecie, bo ja to już tam wstawiłem. Pawkon zdecydowanie najlepszy. Ja sobie Pawkon zaliczył asystę. Nie. 5 bramek i 2 asysty w 3 meczach. Paweł wprowadził się fenomenalnie do Francji. Tak ja dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. No i widzimy się w następnym